Hello, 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 witam was bardzo serdecznie z tej strony TheLukCraft. Dzisiaj ze mną...
AngloV, dzień dobry.
Witamy was w kolejnym odcinku z Minecrafta Direwolf20. No i w dzisiejszym odcinku zrobiłem screenshota. Idziemy po tą ropę, tak? Czy co to jest?
Tak, pójdziemy tam, gdzie ty miałeś tą...
Ropa.
Gdzie ty się utopiłeś w ropie.
Mamy zapis, więc pokieruje nas. Powiedz mi, gdzie my mamy ten rubber.
Tylko rubber będzie w jakiejś skrzyni, nie wiem której.
Dobra, mam... To, co? Kurczę, co ja potrzebuję jeszcze? Jeszcze potrzebuję barwnik. No to zrobimy sobie o tak.
Ja zrobię składniki beczki. Czekaj, potrzebujemy żelaza. Gdzie my mamy żelazo nasze?
No to mam jedną sztukę żelaza.
To wrzuć tam do tego pieca na lawę.
Ale to już jest przetopione.
Aha, dobra, ja potrzebuję rudy. A nie, mamy trochę. Jest tu gdzieś wiadro?
Jestem ślepy i nie widzę. Tak, jestem.
Dobra, mam. Czego nie widzisz?
Powiedz mi, gdzie to jest ten rubber, bo ja jestem naprawdę ślepy, nie wiem.
W tej skrzyni tutaj. Rzuciłem.
Gdzie?
Dobra, ja lecę po trochę lawy. Przepompownia się zrobi w sumie chyba w następnym odcinku.
Gdzie?
No rzuciłem ci na ziemię! Przed crafting benchem. Czy tam w okolicy gdzieś.
Z Greatwood Planks? Nie. Aha, rubber, dobra. A jeszcze to robi ten?
No to się przetapiasz rubber, który z tego jest.
A, czekaj, to też może być, to też może, ale to też może być. No, ale to też może być, chyba tak mi się zdaje. Tak, dokładnie. Czyli to i jeszcze potrzebuję te moje piękne kratki. Dobra, to ja już robię nam dwa helmety.
Aha.
Raz, dwa. Raz, dwa.
A, bo ty te... Skuba ten.
Ty, ale nam nie styknie. Jeszcze potrzebuję dwa.
No to musisz znaleźć odpowiednie drzewo od tego. Zaraz w sumie pójdę po to.
I coś nie working.
Nie working, English.
Wait.
Uuu, ale mi FPS-y spadają.
Nie, bo to jest chyba ten mistyczny, ten barwnik to raczej tak, o, nie.
Jaki mistyczny barwnik.
No, blue petal, mystical. Ja potrzebuję taki zwykły, no, lapis lazuli może być. Tam się zdaje.
No to wykorzystaj jak jest.
No, coś dalej doesn't work, chyba coś pochnociłem.
Glass jest rubber lub rubber bar.
Tak, nie możesz tych mistycznych używać.
A to...
Byś musiał poszukać odpowiednich kwiatków, które nie są mistyczne.
Rubber bar. No ale mam lapis lazuli, a on też może być. Ja nie rozumiem. Czekaj. Nie wiem.
A czekaj chwilę.
Orange dye. Nie, to musi być chyba konkretny składnik. No.
O, fuck! Ups.
Ty, no lipa, no bo potrzebuję z yellow i red.
No to wyjdź i kwiatki weź tutaj, gdzie te pszczoły się robiły, sporo się tych kwiatków namnożyło.
Dobra, ale trzeba się sprężać, bo znowu na odcinku tak naprawdę nic nie zrobimy. Tak nie może być, dobra.
Nie, no spokojnie damy radę.
Jeszcze jedna. O, jeszcze czerwona. Dobra.
Ty potrzebujesz jeszcze rubberu, nie?
No, potrzebuję dwa.
Zaraz pójdę jakiś zebrać i przy okazji przetestuję tą nową siekierę.
<clears throat> Dobra. No to sobie poczekam. No. A, żarcie mogę w sumie zrobić.
Bym ci dał w sumie... Bum, całe drzewo zeszło od razu. Yeah. Ej, tu fajne krzaczki są. Później tu przyjdę i zbiorę, o ile nie zapomnę. Bo z nich owoce są. Wow, złe rzeczy mi się dzieją. Później wykorzystam w końcu tego graftera i wezmę te zmiksowane genetycznie drzewa, zbiorę, co się od pszczół zrobiły.
Jak się robiło chleb? No dobra, mam.
Chleb tam jest w piecu jakiś, powinien być.
Dobra, czekaj, mam, już wiem, jak to się robi. Czemu w piecu?
Co?
Czemu w piecu chleb?
No bo się robił z mąki. Barley ma to do siebie, że jak go zbierzesz i przerobisz na mąkę, to z jednej rośliny się robi jeden chleb, a nie z trzech, tak jak normalnie. No, tu masz w piecu. W tym po prawej na dole. Ja tu wrzucę rubber do przerobienia. I przy okazji wosk do przerobienia.
Dobra, to ja sobie go zaraz zbiorę.
Już?
Na razie wyrzucę ten syf. Zbędny.
Okej. Mogę teoretycznie rury bez tego zrobić.
I możemy powoli lecieć już.
Czekaj, ja najpierw zrobię te beczki. Ty zrób też łódki i tak dalej.
No.
Tylko w razie czego nie ścinaj tych drzew, co tam są przy pszczołach, bo one są bardzo potrzebne. Dobra, gdzie ja znajdę resztę żelaza? Chyba nie mamy żadnego.
Ty, no to chyba takie coś było tutaj. Taki helmet. Bez kitu.
Ty ciągle gubisz rzeczy.
Dobra, w każdym bądź razie mamy. Jezus, to nie jest w ogóle posortowane.
No, temu miałeś robić magazyn, więc...
Dobra. No to właśnie niedokończone jest jeszcze. Masz łap helmeta. Zakładać go od razu, czy nie?
Właśnie nie wiem, bo tutaj możliwe, że jest...
To ma jakąś wytrzymałość, czy... 64 na 64.
Ja coś czuję, że on będzie potrzebować jeszcze jakichś dodatkowych rzeczy.
Serio?
No.
Kurde, może cały skafander. <laughs>
No właśnie teoretycznie chyba tak.
Jezus. Dobra, przetrwamy, mam pomysł. Ja wiem, jak to zrobić. Weźmiemy trzcinę i przeżyjemy na trzcinie. Wiesz, jak się robi?
Ta, wiem. Ja budowałem podwodne bazy jeszcze za alfy, więc...
No to mamy trzcinę, mam 10. No to chodź, możemy iść.
Czekaj, muszę mieć węgiel, silnik...
Aha, właśnie. Łódki miałem porobić, gdzie jest drewno.
Rury muszę zrobić. Masz jakieś szkło?
No, jest w tym chyba. Nie mam 60, czekaj, zaraz ci dam.
Dobra, mam 3.
Proszę.
O, bardzo dobrze. Skąd ty masz tyle szkła?
No, bo mieliśmy tyle.
Aha.
Kurde, gdzie jest drewno? <laughs>
Nie ma żadnego.
Serio? O Jezus, daj mi siekierę.
Czekaj, chodź spać i jak pójdziemy, to po drodze ten się...
Zaś deszcz! Znowu.
Jak się wyśpimy, to ten. Wow, ale się zgliczowało. Dobra, deszczu teoretycznie nie powinno być teraz, ale dalej jest.
O, dobra, już nie ma. Nie ma. Daj mi ten siekierkę. To polecę szybko. O.
Nie, dobra, to pójdziemy we dwóch po drodze. Ja wezmę tutaj trochę zasobów.
<laughs> Dobra, spieszmy się, bo już jest 7 minut na odcinku, a tak naprawdę dużo nie zrobiliśmy.
Dobra, chodź. Dobra, w którym kierunku trzeba iść?
Czekaj. Muszę włączyć cheata, o tam. <laughs> No, gdzie ja mam dead pointa, nie?
Jakiego cheata? Ja w tamtym kierunku mam dużo dead pointów, których jeszcze nie usunąłem.
No właśnie, da się to usunąć?
Tak, musisz na nie kliknąć i po prostu wywalić, albo tam jest lista tego.
Dobra, przy okazji będziemy zbierać jakieś fajne rzeczy, nie? Czy ty masz siekierkę, która bierze coś na hita?
Tak, całe drzewo na ten.
No to masz tutaj takie o. <laughs>
To drzewo? Ty chcesz skraszować grę? Nie, dobra, chodź dalej, idziemy.
Dobra, nie ryzykujmy. W sumie ja płynąłem już tędy, bo tam jest otwarte, tak powiem, taka rzeczka, a potem dostęp do całego oceanu.
Oho.
Where are you? Dobra, tutaj. Mam jakieś bagno w ogóle.
Jakie... co?
No tam było bagno.
A, okej. Mam nadzieję, że wziąłem dość węgla.
Bo ten silnik tam będzie sobie pompował.
No to weź ścinaj, nie?
No,
Po kolei czy tam dalej jeszcze.
przy brzegu się to zrobi, więc...
O, ty. Ale fajne wykopane. O, nic nie ma.
Dobra, nie ma rozpraszania się, bo wiesz, mamy misję, więc cel jest postawiony, więc idziemy do celu.
Dobra, dobra, dobra. No.
Gdzie ty zniknąłeś?
Gdzie ty jesteś?
A ty tam dołem poszedłeś, okej.
Dobra. Masz drewno?
Nie, nie mam. Mówiłem ci, że na brzegu będziemy to zbierać. Chociaż czekaj.
Aha. Tu jest tego w cholerę.
Zbieraj.
Zbieram. Mamy w ogóle workbencha?
Przecież masz drewno, to workbench nie jest taki trudny do zrobienia. O, River Cane.
No.
Cokolwiek to jest, to biorę.
Aha.
Okej, nie mam miejsca w ekwipunku.
Ja wziąłem to.
Dobra, założę sobie ten hełm od nurkowania. Zobaczę, czy będzie działać. Nie działa. Trzeba jeszcze tlenu.
A.
Dobra, rób te łódki i postaw je, bo ja miejsca w eku nie mam. Jakieś durne kwiatki mam. Niepotrzebnie wziąłem ze sobą wosk.
Jezus, jak to wygląda! <laughs>
No zrobiłeś z takiego drewna, no to taki jest, nie?
Rusofy. Ile tego?
Czekaj.
Czekaj, inaczej mam inny pomysł.
Gdzie jest ten sprzęt od nurkowania?
Tak, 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 tak.
O.
Dobra. Gdzie ty jesteś?
No tutaj. Mówiłem ci, że nie mam miejsca w eku.
No, ale no to masz.
Dobra, mam.
<clears throat> Dobra.
Chodź. Prowadź.
Chodź. Płyniemy na nieznane wody.
Nie śpiewaj. Nie śpiewaj.
<laughs>
Mogę puścić jakąś muzykę w tle, ale nie śpiewaj.
Widzisz tam tego grzyba? O, tam.
No, grzyb.
O, kolejny grzyb. Mówię ci, jak wrócimy do domu, to zrobię zupę grzybową.
Zupy grzybowe dość ciężkie są do zrobienia.
Czemu? Miski, grzyby, cześć, heja.
Da, ale hodowanie grzybów jest ciężkie.
No a po co hodować, jak mamy tutaj mushroomy?
No.
Jeszcze potrzebujemy tych borowików, czy jak to się tam... I o tych, co ci mówiłem, te takie drzewa, o.
No i co z nimi?
Fajne są.
No tu wszędzie jest pełno spoko drzew, bo zainstalowałem ten...
<laughs>
Znaczy nie zainstalowałem, ale aktywowałem ten mod Biomes of Plenty, przez co się świat teraz z tego generuje. Na mojej minimapie teraz widać, jak zmienia się wcześniej wygenerowany świat w ten, który faktycznie tutaj jest. Bo niestety minimapy są bazowane po IP serwera, a nie faktycznie po świecie, który jest na serwerze. Więc się generują teraz od nowa.
No ale będziemy musieli chyba tędy popłynąć. O, tak. I zaraz
Ej, bambus, jak fajnie.
to będzie jakiś ten... No wiecie, jakaś dżungla. <laughs> Będzie jakiś to wulkan. I o tych rejonach pięknych, o których ci mówiłem, nie wiem, czy to widziałeś tam w edytowaniu.
No tak, widziałem, widziałem.
Fajne było, nie?
Nie wiem, czy oglądałeś ten odcinek, ale bardzo duży procent odcinka był na twojej perspektywie, a nie normalnie porówno, jak robimy.
Mhm.
Daleko to jest jeszcze.
O Jezus, lag. O, dobra. No, jeszcze, bo musimy tam w lewo popłynąć, tylko musimy ominąć tą wyspę. I będzie zaraz, tak mi się zdaje.
Aha, okej.
Tylko gdzie jest ten wulkan piękny? On powinien gdzieś tu być, kurde.
Powinieneś go mieć wygenerowanego na mapie pod J.
O, czekaj, jest, jest, jest. Piękny wulkan. Fajny, nie?
Mi się ładuje dopiero.
Najlepsze jest to, że jak tam wtedy przepływałem, to dopiero wybuchał. I to było takie, o.
Tak, widziałem to. Ej, on dalej jeszcze spływa.
Fajne. No, bo...
Kurde.
Fajne. <laughs> No, dobra.
Nie no, piękne.
No i prosta 450 metrów.
Ty będziesz ratować swój sprzęt, nie?
I... No. <laughs>
I ten, z sugarcane'ami jest to, że lepiej używać torczów, bo sugarcane'y wymagają konkretnego podłoża.
Właśnie, czekaj, bo tutaj mamy jedną taką o. Ale my płyniemy tam, bo mam tam dead pointa.
Kurde, tu jest dużo oleju, Arabia Saudyjska.
No i te góry piękne.
Kurde, mi się świat bardzo powoli ładuje.
A, no to będziemy na mojej perspektywie, nie? Bo mam to wszystko załadowane.
No.
Patrz.
Serwer nie wyrabia.
Ale patrz, jakie to jest epickie tutaj te góry, jak to fajnie wygląda, naprawdę.
Ja no.
Fantastycznie.
No, ciekawy tu jest teren.
No jest jakiś... Gdzie ja mam dead point? Aha, tam.
Tylko że kamienne to są góry takie, że...
Możemy to jeszcze płynąć w sumie.
No to opływamy. Płyniemy, płyniemy. O, a tutaj pszczoły. Nie no, piękne są te góry. Tutaj można później coś zbudować. Nie jestem pewien, ale chyba tu jest jakaś możliwość teleportowania się, albo się zrobi jakąś długą, długą kolejkę tutaj.
Niby. Ile masz torczy przy sobie?
Przy sobie mam nic.
Kurde, serio?
A ty?
No mam, a więc ja ci dam trochę trzciny, żebyś tam przeżył i tego. Więc chodź tutaj, to ci dam.
Ale ja nie chcę ten, ja chcę platformę wiertniczą tu robić.
Co? <laughs>
No?
Jak?
Czekaj, bym potrzebował twojego hammera w sumie, ale to zaraz mi dasz. Czekaj. Bla, bla, bla.
Tędy się wpływa w tym olej i tam potem jest dziura taka. O.
Kurde, ale tu jest ciemno.
No, ciemno jest. A co tam wpłynąłeś już?
Nie, nie na sam dół, tylko lekko pod wodę. Żeby zrobić to.
A. Może wiertło?
Jakie wiertło, czekaj. Czekaj, 1, 2. Tu muszę zrobić poważną platformę.
Kuźwa. Na co?
Czekaj, stąd.
<laughs> Jak to wygląda?
Bym potrzebował dużo kobla, więc idź tam na brzeg i zacznij kopać, bo ty masz ten hammer.
Mam tego. Dokładnie.
I zaraz tutaj będzie platforma, się cały ten olej zdobędzie i będziemy bogaci. I energetycznie niezależni od węgla.
Kurde, już się przekopałem, serio. Jezus, powódź.
Co ty tam czynisz?
<laughs> Powódź mam, ja mam wszędzie powódź.
Okej.
Leje mi się do domu, tu mi się leje. Nie, nie. A, no kurde, da się.
Mistrz powodzi. Łukasz Hydraulik. Coś ci w sumie nie idzie.
Aby Ile my tego potrzebujemy?
A, pff, dużo?
I razy oko? Ptaków?
Nie wiem, ze dwa staki.
No to już mam.
No to przynieś.
<laughs>
I zaraz będziemy bardzo, bardzo bogaci. Gdzie?
Wait, what? Straciłem orientację.
Masz minimapę przecież, jak ty mogłeś stracić orientację?
Dobra, never mind. Never mind. Już płynę.
Okej. Nie jestem pewien, ale torcze teoretycznie mogą ten olej zapalić. Że nie jestem pewien, czy...
No.
Właśnie w teorii to by miało sens.
Ja bym bardziej powiedział, że te czerwone.
To by miało sens, ale nie wiem, czy jest to zaimplementowane tutaj.
Wiesz, że mnie tam podpalisz, nie? To...
Dobra, zadanie takie jest, że trzeba tutaj zrobić platformę i musi być jedna dziura centralnie nad środkiem tego oleju.
<laughs> Pytanie po co?
Zaraz tutaj będzie pompa.
<laughs> Jak to brzmi? No.
Dobra, czekaj. Pompę zrobiłem już wcześniej, która miała nam lawę pompować. Czekaj, tu idzie węgiel. Na górę idzie beczka. I teraz można od dołu patrzeć, jak będzie funkcjonować ta pompa. O, proszę bardzo.
To! Gdzie ty jesteś?
No na dole, pod platformą.
Widzisz? Pompuję. Dobra, daj mi kobla i idź odzyskać swoje itemy, a ja w międzyczasie tutaj tą platformę trochę bardziej ogarnę.
Dobra, akcja ratownicza. Dodasz muzyczkę. Tury, ty, ty.
Nie wiem, jaką muzykę tam jeszcze dam, ale coś będzie.
Dobra. Fuck! <laughs> To jest za tego...
Masz ze sobą torcze, żeby tlenu zdobyć?
No właśnie, tak, mam. Tylko mam tu problem z...
Tyle dobrze.
Bo mam tu jakąś deskę pod sobą.
Zostawiłeś tam deski, no to są deski.
O, lipa.
Ho, ho, ho. Nie wiem, czy ty później dasz radę wypłynąć, ze względu na to, że tutaj ten olej będzie.
Jakby...
Tfu, wypompowany będzie ten olej.
No jak ja zastanawiam się, jak to zrobić teraz. To zrobimy tak, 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 tak.
Piękna platforma wiertnicza. Jak ją nazwiemy?
Nie wiem. Platforma wiertnicza.
A to tak podstawowo dość.
<laughs> Dobra. O, dead point. Nie da się tu postawić tego!
Dobra,
O, szlak.
co żeś zrobił?
Dobra, przeżyję. Dobra. Ale czemu to się nie da...
Pamiętaj, że... Co?
Czemu to się nie da postawić tej?
Torczy?
A, nie. A potrzebuję piasek, żeby postawić ten.
No, temu mówiłem, żebyś używał torczy, bo sugarcane'y nie mają sensu. Torcze są o wiele lepsze. Do tego musisz postawić jedną wtedy.
A Jezus. Ja to nic nie widzę. Rip.
Jakimś cudem się przeciąża ten pompa.
W sensie.
No w sensie, że silnik nie jest aktywny, bo za dużo mocy jest.
Jezus.
Żyjesz tam?
No tak, jeszcze żyję, <laughs> ale nie umiem tego wykopać. Tego mojego grobu, muszę jakiś klocek pod nim, nie?
Jak masz grób, to on jest klockiem takim, że on ma kolizję, jakby był śniegiem. Czyli jest taki bardzo płaski.
Jezus, jak ja tu coś zobaczę, to będzie dobrze. Tak.
Zaraz tam zejdę i ci pomogę.
Czekaj, bo ja tu kobrę szukam.
Pompa numer 1 funkcjonuje. Tam na minimapie widzę, że w oddali gdzieś tam jeszcze jest olej. Pomóc ci tam.
Kurde, nie umiem tego zbić.
Pomóc ci.
No możesz.
Płynę! Jak głęboko to jest?
A tego grobu nie umiem, znaczy musi przynajmniej tam dwa torcze postawić. Masz torcze?
Mam.
Mam, cool. Dobra, możemy wypływać.
Dobra, no to wypływaj.
Tutaj nic nie zostało. O Jezus, gdzie jest? I pytanie za 100 punktów. Gdzie jest tu dziura? O.
Uhuhuhu. Zrobię tam na górze taki mały świetlik. Mam szkło zresztą, więc nie będzie problemu.
Dobra. Płynę. Akcja ratownicza ekwipunku. Tak jest. Ale ciemno będzie. Jezus. Na tym odcinku totalne.
No. Najwyżej ten, już robiłem tak kiedyś, że po prostu zwiększę jasność nagrania i widzowie będą wszystko widzieć, a my nic. Bum, jest świetlik.
To jest takie, o.
Co? Ła.
No co to jest? To taka pompa?
No to, co tutaj spada, no to mówiłem ci, że to jest pompa. I to pompuje ten olej, bo już widzisz, że tu nie ma na powierzchni, a jest tam na dole trochę. I to sobie będzie tak ładnie pompować, schodzić w dół i będziemy bogaci.
Aha.
O, silnik się spalił.
I co teraz?
Teraz trzeba go zniszczyć i postawić na nowo, bo z jakiegoś powodu ta pompa po prostu nie przyjmuje aż tyle energii, ile ten silnik potrafi wygenerować. No, a oleju jeszcze mamy dużo do wypompowania.
Dobra, potrzebujemy tej rury.
Dobra, co? A jakie rury?
No bo już tu tam brakuje.
Nie, ale to nie, to się generuje z tej maszyny, więc to możesz zostawić tak, jak to leci.
A, myślałem, że ty masz jakieś tam. Dobra.
Nie. Dobra, to co, kończymy na dzisiaj?
No to chodź, skończymy tutaj na platformie.
No. Platforma wiertnicza numer 1. Jeżeli ktoś z widzów ma propozycję, jak ją nazwać, to piszcie.
<clears throat> Chodź tu.
No.
No więc żegnamy was w dzisiejszym odcinku. Cześć, czołem i narka.
No, zapraszamy oczywiście na następny odcinek na mój kanał. Zapraszamy też do komentowania, lajkowania i subskrypcji. No i to tyle na dzisiaj.
Followa na Twitchu.
Cześć!
Cześć.